Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i dzisiaj mam dla Was odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania przez Was pod moimi filmami dotyczące Nekromanty i patcha 2.6.0. Jednocześnie, zanim ten film się rozpocznie, chciałbym Was prosić, żebyście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania właśnie do Nekromanty i patcha 2.6.0, to zadawali je pod tym filmem. Ja jak najbardziej postaram się Wam na wszystko odpowiedzieć i wszystko dla Was wybadać, wyszukać i zrobić taki film drugi, który będzie rozwinięciem tego. Chyba że pytań będzie bardzo mało, no to odpowiem Wam na nie w komentarzach. No to okej, zaczynajmy. Jak zagrać Nekromantą? Żeby zagrać Nekromantą, musicie mieć zaproszenie od samego wujka Blizzarda. Żeby sprawdzić, czy macie to zaproszenie, wejdźcie do aplikacji Battle.netu i w miejscu, gdzie wybieracie region Europa, Azja bądź Ameryki, powinniście mieć beta testy Nekromanty. Jeżeli tego nie macie, to znaczy, że nie zostaliście zaproszeni i niestety musicie czekać. Czy opłaca się czekać? W zasadzie to nie wiadomo, bo Blizzard stwierdził, że wyśle jedną falę zaproszeń na dzień dobry, a później, jeżeli będzie potrzeba kolejnych beta testerów, to będzie ich zapraszał i będziemy wszyscy o tym informowani. Tak więc no, pozostaje tylko czekać i mieć nadzieję, że Blizzard będzie potrzebował więcej beta testerów. Kiedy premiera Nekromanty? Tutaj możemy się tylko domyślać, bo nie mamy oficjalnie podanej daty. Mamy jedynie od Blizzarda zapowiedziane, że będzie to druga połowa 2017 roku, no czyli ja bym stawiał na sezon 12, aczkolwiek może być i 13. Moim typem jest jednak 12. Nekromanta już dosyć dobrze śmiga, ma swoje błędy, ma swoje niedociągnięcia, ale wydaje mi się, że za te pół roku będzie śmiało gotowy do wybiegu na Sanktuarium. Pojawiły się też pytania, czy Rise of the Necromancer to jest pełnoprawny dodatek Blizzarda. Nie. Rise of the Necromancer to jest zwykłe, najzwyklejsze DLC. DLC, które nie będzie zawierało żadnych innych płatnych treści oprócz samego pakietu Nekromanty. Teraz jaka będzie cena pakietu i co on będzie zawierał? Cena pakietu to jest zagadka dla wszystkich, moi drodzy, bo to jest jedyny swojego rodzaju taki produkt Blizzarda. Tak, ten Nekromanta jest jedyny swojego rodzaju, ponieważ w grach free to play Mikropłatności Blizzarda są dosyć drogie, a w grach buy to play mikropłatności są dosyć tanie. Z tym, że w grach buy to play mikropłatności wyglądają tak, że są to po prostu jakieś skiny, jakieś voice liny, jakieś rzeczy, które są w miarę proste do zrobienia. Powiedzmy, że taki legendarny skin jest gdzieś tam trudny do zrobienia, ale jest to praca jednorazowa. Jeżeli chodzi o nekromantę, to tutaj mamy całą postać, która już sama w sobie jest modelem. Oprócz tego musimy do niej wymyśleć sety i przedmioty. Oprócz tego musimy zrobić ich animacje, modele i działania. Oprócz tego cały zestaw przedmiotów, przepraszam, cały zestaw umiejętności oraz cały zestaw run do tych umiejętności. Oprócz tego również cała kampania musi być tak jakby dla nekromanta również zrobiona, czyli wszystkie jego teksty, które on wypowiada, wszystkie filmiki, łącznie z tym końcowym. No, sami przyznajcie, troszeczkę jest tutaj do roboty i jest to pierwsza mikropłatność od 3 lat. Tak więc Blizzard zdaje sobie sprawę, że jeżeli ludzie grają w tą grę, no to są gotowi wydać na nią pieniądze, jeżeli dalej grają. A co będzie zawierał pakiet? Póki co oficjalnie wiemy, że będzie zawierał klasę nekromanty oczywiście, dwa miejsca w skrzynce, to znaczy dwie zakładki w skrzynce, dwa miejsca na postacie, sztandar, pet i proporzec. Mimo wszystko z wycieków z PST wygląda na to, że dostaniemy również jeszcze skrzydełka, aczkolwiek nie jest to potwierdzone, jest to jedynie domysł. Czy nekromanta to kopia Witch Doctora? Nie, moim zdaniem nie. Bardzo się od niego różni i jedyne, co ich do siebie zbliża, to to, że nekromanta w jednym ze swoich setów, czy w jednym ze swoich playstyli ma taki playstyle, w którym gra z dosyć dużą armią przywołanych stworzeń. Z tym, że nekromanta nimi steruje, Witch Doctor nimi nie steruje. Wszystko inne jest całkiem się od siebie różni, moi drodzy. Nekromanta już chociażby korzysta z trzech źródeł, z których rzuca zaklęcia. Są to zwłoki, jest to esencja, jest to jego własne życie i są i będą na to różne ciekawe buildy, tak więc nie martwcie się, będzie się bardzo różnił od Witch Doctora. I tak jak mówiłem, te same przywoływanie stworów to jest jedyne, co ich na razie do siebie zbliża. Jak ci się gra nekromantą?
Powiem wam szczerze, że ja jestem gościem, który cały czas gra dwoma postaciami. Jest to Demon Hunter oraz Wizard, a inne postacie to sobie tak odpalam z ciekawości i przeważnie mi nie podchodzą. Mam nimi przegrane tam powiedzmy te 60-70 godzin, ale są to takie postacie jak ZDPS, specjalnie zbudowane pod team, czy jakieś tam postacie zrobione pod set dangi. Jakoś nie chcą mi podejść te inne postacie, a Nekromanta o dziwo mi podszedł. O dziwo. <laughs> Może nie o dziwo, bo było to moja ulubiona postać również z Diablo 2, jedna z ulubionych i była to moja pierwsza postać w Diablo 2 tak w ogóle i mam swój sentyment do niej, zresztą wiele osób tak samo do tego podchodzi i powiem wam szczerze, gra mi się bardzo przyjemnie. Jest to gameplay inny niż resztą klas. Mamy, tak jak wspomniałem wcześniej, trzy zasoby, mamy dowodzenie naszym armią nieumarłych, mamy ciekawe klątwy, mamy dużo rzeczy, które są jeszcze niezbadane, a co będzie w przyszłości, czyli przedmioty, sety, jak będą działać kamienie różnego rodzaju, to jeszcze tylko daje mi dodatkowego smaczka, żeby się w tą postać bardziej zagłębić. Jaka według Ciebie będzie następna postać dodana jako DLC? O ile będzie następna postać dodana jako DLC, to wydaje mi się, że najpewniejszym strzałem byłby Druid. Ale oprócz tego możemy liczyć na coś spoza tej ekipy, którą znamy z jedynki i dwójki. Dlatego wydaje mi się, że mogą tutaj dołożyć jakiegoś maga bojowego, takiego na przykład jednego z tych młodych Horadrimów, tak jak Lorath, czy cokolwiek innego. Jednak stawiałbym tutaj na druida, bo zmiennokształtnego jeszcze nie mamy, to by było coś nowego. A później, jeżeli wybierać coś z dwójki albo jedynki, to wydaje mi się, że byłaby to albo Amazonka na oszczepy, albo zabójczyni na ostrza, bez pułapek, tak więc to są moje dwa takie strzały. Co dokładnie będzie zawierał patch 2.6.0? Tego do końca nie wiemy. Mogę wam powiedzieć, co na ten moment zawiera patch 2.6.0 na serwerze testowym. Patch zawiera szczeliny wyzwań. To są specjalne, taki nowy tryb gry z takimi specjalnymi riftami, gdzie musimy zrobić Greater Rifta lepiej niż jego autor. Więcej, jeżeli chcecie więcej informacji, to zapraszam Was do specjalnych filmów, które o tym zrobiłem. Oprócz tego będzie zawierał ten patch kilka nowych lokacji, to jest dwie nowe główne lokacje, Shrouded Moors oraz Temple of the Firstborn i cztery nowe lokacje Realms of Fate w akcie czwartym, które nie są tak do końca nowe, ale są dosyć ciekawe. No i oczywiście oprócz tego patch 2.6.0 będzie zawierał samych nekromantów. Czy dla nekromanty są już jakieś sety i przedmioty? Na ten moment nie. Na ten moment nic nie mamy. Nie mamy żadnych legend, nie mamy żadnych setów. Mamy jedynie dla nekromanty unikalny offhand, ale nie można z niego zrobić również legendy. Jedyną taką w sumie legendą to jest Stara legenda, tarcza, która się chyba nazywa Mur z kości czy coś takiego. To jest taka stara tarcza z czaszkami i ona zawiera teraz afiks dla nekromanty do max esencji, tak więc to jest nic jakiegoś wybitnego. Możemy się jedynie domyślać, co będą dawały przedmioty i sety. Oprócz tego jakiś czas temu dataminerzy wygrzebali z plików gry przewidywane działanie setów. Jeżeli chcecie się z tym zapoznać, to zapraszam Was do mojego filmu o setach dla nekromanty. I to by było na tyle, moi kochani. Jeżeli macie jakieś pytania, koniecznie zadajcie mi je w komentarzach. Ja postaram się na wszystkie odpowiedzi, tak jak powiedziałem wcześniej. Jeżeli będzie ich więcej, zrobię film. Jeżeli mniej, odpowiem na każde z osobna. Dzięki Wam wielkie, dzięki za wsparcie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!